Klikam cały czas. Klikam, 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 klikam. O Boże. Okej, dobra, urwałem mu rękę aż. Kukurydza. Siema, moje byczy, z tej strony Władca Konia Blood Money. Tak, po pierwsze, mam czapę świętego Mikołaja, porwałem mu go, ją i nie oddam, bo jest grudzień, więc trzeba poczuć trochę magię świąt Bożego Narodzenia. A generalnie wracamy sobie do Blood Money, ponieważ ostatni odcinek skończył tak, że przegrałem. A wydaje mi się, iż należy po prostu, kiedy on nas tu złapie za szyję, tak nas wytarmosi. On nas tak tarmosi wtedy, to my musimy od razu o niego klikać tak szybko, jak nigdy w życiu nie klikaliśmy. I wtedy mi się wydaje, że można coś tam zrobić sobie. Cutscenkę pomijamy, bo my ją doskonale znamy. Mm, zatem fajnie, fajnie. Także mi się wydaje, że po prostu no, jak dojdziemy do momentu, w którym on nas właśnie tak zatoczy, to wtedy my musimy od razu klikać, bo wtedy nie zacząłem od razu klikać i było game over. A ja bym chciał zrobić bad ending i good ending.
Hey there, my name is Harvey Harvington, and welcome to my booth.
Neutral ending nie wiem, czy zrobię. Najbardziej zależy mi na good endingu i bad endingu.
<laughs> Each time you click me, I'll give you a
Neutral ending nie wiem, czy zrobię, no może mi się będzie chciało tutaj zrobić w tym filmie, jak nie, to nie, to będzie tylko good ending i bad ending. No ale dobra. Nawet zobaczymy, czy to, yy, jak będzie bad ending, a to trochę potrwa, więc prawdopodobnie yy, zobaczymy się, jak ja już po prostu tutaj do, do, do granicy jego bólu, do granicy jego wytrzymałości, więc to pewnie chwilę potrwa, więc zobaczymy się za jakiś czas. O, to ciekawe, bo doszedłem do dwóch tysięcy dolarów i jest nowa kwestia, której wcześniej nie było, mianowicie, hehe, w pewnym sensie to jest trochę jak e, akupunktura, ale naprawdę bolesna akupunktura. Bo wiecie, ja staram się troszkę mieć więcej hajsu w zapasie, niż jeżeli dany item kosztuje. Wiecie co, jak się nie kompletuje tej gry teraz, to mam ochotę po prostu puścić autentycznie pawia, bo to jest naprawdę obrzydliwe, a dwa w tej czapce się kuźwa mega poce. O, nie ma muzyki. Zaraz zaatakuję, więc trzeba mieć to na uwadze, że zaraz są tutaj nas łapę za, za koszulę, czy tam za szyję, nie wiem, co on tam łapał, mi się wydaje za szyję. No atakuj, rzecz, o Jezus, się wystraszyłem teraz, znowu się wystraszyłem, ty.
Psych.
Dobra, okej.
You think you're really in control. You think you can just keep poking and prodding me like that and I'm just going to take it.
No bo to zdaje ci się, że jesteś w kontroli. Myślisz, że możesz mnie tak, kurde, dzikać i, i, i ja to wszystko wezmę na siebie?
You've gone too far, buddy. It's my turn now.
Przegiąłeś pałę, kolego, teraz jest moja kolej.
Let's see how much you like it when the tables are turned.
Zobaczymy, jak bardzo się ci spodoba, kiedy stoły będą odwrócone.
Click like your fucking life depends on it, bitch.
Klikaj e, tak, jakby twoje pierdolone życie na, to zale na tym zależało, suko. Dobra, szybko, szybko, e, klikam bardzo, bardzo teraz szybko. Wszystko mi się tu trzęsie, całe biurko i kamerka też. Zobaczymy, co się stanie, zobaczymy. No klikam, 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 klikam cały czas. Klikam, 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 o Boże. Okej, dobra, urwałem mu rękę aż. Obciąłem mu rękę. O Boże. Ty.
Nie trzeba chyba tego tłumaczyć.
I fucking hate you! You shit fuck! I'll make you pay for this!
Nienawidzę cię, kurwa, ty chory popierdoleńcu. Yy, zapłacisz za to.
Oh! Oh!
Ja zamierzam...
Oh! Oh!
Co?
I can't do anything, can I?
Nic nie mogę zrobić, prawda?
I'm just... just a bunch of colored lines to you, aren't I?
Jestem, jestem tylko dla ciebie... To tymi kolorowymi liniami, tak? To po prostu jest dla mnie namalowane nic więcej, no.
A sad little cartoon you can torture to feel better about your own shit life.
Yy, smutną, malutką kartono, kartonową postacią, tak to przetłumaczmy, którą możesz torturować, żeby poczuć się lepiej, jeżeli chodzi o twoje własne gówniane życie.
I can talk as much shit as I want, but... But...
Mogę gadać tyle gówna, ile chcę, ale... ale...
But you're the one with power here. I'm just... just a joke to you.
Ale ty jesteś tym z mocą tutaj, ja jestem tylko dla ciebie, dla ciebie żartem.
Nothing more.
Niczym więcej. I zaraz zbieramy do dwudziestu tysięcy, nie wiem co tam będzie, tam będzie kosiarka spalinowa, bazuka, nie wiem. Czym go jeszcze można torturować, gościu? O Jezu, ale się tym teraz nagle, kurde. O fucking god. Co tam jest? Ja się boję, co tam jest. Bomba. T N T. Pistolet, no tak, finalnie go zastrzelimy.
No, you wouldn't.
Nie no, nie mógłbyś.
Please, tell me you're not going to...
Proszę. Powiedz, że nie zamierzasz. Nie mogę zmienić, prawda? No nie mogę, jest ten dźwięk, że no i keine Brille, I can't, no.
You won, okay? Just don't, don't shoot me!
Wygrałeś, okej? Po prostu, po prostu mnie nie zastrzel.
Fine, fine! Here, take it, take it all!
W porządku, w porządku, proszę, bierz, bierz to wszystko, bierz to w cholerę.
Please, just, just go away and leave me alone.
Hajsu, ty. Mogę? No nie mogę wyjść. N- nic, no cóż, trudno.
Haven't you had enough? Haven't you put me through enough?
Nie masz dość? Naprawdę już ma, nie, nie, nie masz tego dość, czy cały czas mnie tam wpierdzielasz jakieś niebezpieczeństwa? No wiem, źle to tłumaczę, ale mam nadzieję, że przekaz jest sensowny. Mówię, rozumiem, co on pisze i mówi, tylko nie umiem tego dobrze przetłumaczyć tak, żeby wam to było dla was dobrze. Błagam, po prostu płaczę. Tak. No. The gunshot rings out and with that Harvey is no more. Czyli yy, pistolet wystrzelił i w związku z tym Harveya już nie ma nigdy więcej.
Stoisz tutaj z kieszeniami wypełnionymi chyba owocami twojej zbrodni. Chyba tak to można, chyba, chyba o to chodzi. Teraz czas, żeby dokon- żeby pójść do tą operację, na którą oszczędzałeś tyle czasu. Prawda? Wychodzi na to, że nigdy w sumie nie potrzebowałeś tej operacji. Po tym wszystkim it would be nice to have it, yes, but it was life saving. Byłoby miło, żeby mieć tą operację, coś takiego. Ale i tak to nie było to life saving or anything, no. Nie chcę ściekać po telefon, bo się ładuje. Więc tłumacz tak jak uważam, że to jest słuszne. No, rather you were only seeking the allure of easy wealth. Nie przetłumaczę wam tego, przetłumaczcie sobie to sami, no. Essa! You climb into your minivan with racks of... No, czyli po prostu ja po prostu idę w pizdu, jadę, gówno mnie operacja interesuje, tylko hajs się dla mnie liczy. Best get far away before the cops notice, czyli najlepszy sposób, żeby zanim... Bad ending, dobrze, no czyli zanim gliny przyjechały. Nie wiem, czy ten dźwięk się tak liczył, czy to jest celowe, czy to po prostu ta gra jest jakaś zbagowana. Nie no, generalnie ja myślę, że przekaz jest prosty, że dla pieniędzy ludzie są w stanie zrobić wszystko i że w odpo- to, to, coś jak trochę jak mogę trochę to powiedzieć do Breaking Bad, że w niektórych okolicznościach pewne cechy u nas mogą się uaktywnić, nawet te, o których siebie w życiu byśmy nie podejrzewali, że mogą się uaktywnić. I ta gra trochę mniej więcej traktuje o tym samym, tylko że bardziej w kontekście tego, że ludzie za pieniądze są w stanie zrobić najgorsze rzeczy drugiemu człowiekowi, czy tam nawet zwierzęciu, co gorsza, bym powiedział. Także no to jest Blood Money Bad Ending. What the fuck? Look what you done. What the fuck is the fuck? Tego się nie spodziewałem. Ale zobaczymy, co się stanie, jeżeli ja będę go molestował tylko piórkiem i zobaczymy, co wtedy. Może jak piórkiem dojdziemy do dwudziestu pięciu tysięcy, bo tyle potrzebujemy na operację, to może będzie good ending. Tak mi się wydaje, że to jest jedyna logiczna jakby sposób, logiczny sposób rozwiązania sytuacji, w jaki sposób zdobyć bad ending, czyli po prostu zbieranie piórkiem dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i zobaczenie, co się stanie. Bo naprawdę mi go szkoda było go tak mordować, no ale cóż, no niestety, no, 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 no trzeba było, bo trzeba było przejść grę, przejść grę w ten bad ending, zobaczyć, jak to wyglądało. O Jezu.
Because
Tysiąc! A ja już jestem zmęczony, come on. No. Dlatego właśnie nie lubię klikerów, bo są bardzo nużące i zbieranie tego gówna, tego hajsu jest po prostu przerażająco długie. I naprawdę rzeczywiście korci kupić teraz ten młotek i inne takie rzeczy, ale wiem, że nie mogę, bo nie mogę, bo zrobić kółko, nie mogę, bo zrobić kółko, bo to będzie przykre i bardzo doświadczenie dla niego znowu.
Wow, you're really getting the
Czekajcie, wiecie co, zrobimy sobie taki myk, czekajcie. F cztery, gdybym mógł na przykład sobie zrobić taki myk. Może jest jakiś autokliker. Autokliker. Dobra, ja wiem, że to jest trochę taka kinda cheaterstwo, ale no... Czekajcie, F cztery. Ale po prostu mi się nie chce. Repeat until stopped.
Start. O, widzicie? Czekajcie, po...
Wow, you're really getting the hang.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, <laughs> autokliker ustawiony. No sorki, ale już mnie ręka boli, myszka płonie cała, gorąca się zrobiła, hot myszka w twojej okolicy.
<laughs> That's it.
Yy, w ten sposób mi się wydaje, że po prostu ja mogę zająć się sobą, mogę sobie Messengera przejrzeć, uzależniać się dalej od telefonu się mogę.
Wow, you're really getting the hang.
Yy, dojdzie, dojdzie mi do dwudziestu pięciu tysięcy, będę co jakiś czas zerkał, jak będzie dochodziło do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, ja to zatrzymam ten autokliker.
<laughs> Stop that! <laughs> No, just kidding.
Bo inaczej tak się nie da, inaczej to nie da. Już rzeczywiście na tym piórku to jest żmudna robota i ja człowiek ma ochotę kupić rzeczywiście ten motyw i mu przywalić w łeb, ale no chcę zrobić bad, good ending, bo się zaparłem, więc używam autoklikera, żeby ułatwił mi robotę i mnie, mnie to tak nie męczyło to klikanie, no.
Wow, you're really getting the hang. Oh, you're making my...
Dobra, ja czekam, niech to się wyklika.
One eternity later.
Eee, czekajcie, bo jak chciałem zastosować autoklikera, to stały się dziwne rzeczy, mianowicie mignął mi cały ekran. No dobra, więc yy, dojdziemy do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów sobie tak ręcznie, żeby zobaczyć, co się stanie. Podejrzewam, że nie będzie jakiegoś mega super endingu.
Every click is a step.
Jakiś tu nie będzie jakiś mega super duper dowolny ending. Ale chcę po prostu zobaczyć tej ciekawości, jak wygląda good ending. Neutral endingu nie już nie robię, bo ja już mam materiału z godzinę i sześć minut, także naprawdę to już się nie opyla. Dobra, dochodzimy do stu pięciu tysięcy.
<laughs> Stop that! <laughs> No, just kidding. Keep going. Hey, looks like you managed to get the money you needed for your operation.
O! Super! Wygląda to, że udało ci się uzbierać kasę, którą potrzebujesz na operację.
Another satisfied customer, of course.
Kolejny usatysfakcjonowany klient oczywiście. Yy, Herbert ci pomachał na pożegnanie. No a ty się... No i ty wsiadłeś do samochodu i pojechałeś sobie. Yy, kto wiedział, że klikanie jako dobry Samarytanin... Co, przetłumacz mi to. To by pomyślał, że randka z dobrym Samarytaninem na południe byłaby dla niego aż tak... Co? O Jezu, głupi, ten telefon jest głupi. Dobra, no w każdym bądź razie yy, mamy hajs, bo ten te telefon się gubi już. Za trudne dla niego. This is the moment you've been streaking. A, znowu jakieś ciężkie słowa mi tu dajecie. Jesus. To jest moment, do którego dążyłeś przez cały ten czas. It's time to get that operation and be done with this chapter of life. Pora zrobić sobie operację i mieć z głowy ten rozdział twojego życia. And all the while you can't help but be proud of what you achieved without getting any blood on your hand. No czyli jesteśmy dumni z tego, że wszystko było się bez krwi na naszych, bez krwi na naszych, bez krwi na naszych rękach się odbyło, umiem mówić, kurwa. Good ending.
No i widzicie, fajnie, mamy good ending, mamy bad ending, neutral endingu nie robię, po prostu masakra, kurczę, chyba z pół godziny zajęło. No fakt faktem, że ja ściągnąłem autoklikera, bo już mówię, kurde, autoklikerem będzie dla mnie to prostsze niż, kurde, klikanie tak do tych dwudziestu pięciu tysięcy, bo faktycznie mi się wydawało, że to szybciej zajdzie, a leciało dużo czasu na to uzbieranie dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Sorry, ale się zapowietrzyłem, więc no jest sobie. Wiem, że Harvey Harvington Dexter jakiś tam. Wiem, że jeszcze wyszła druga gra z Harvey'em Harvingtonem, miał tam jakiś live streama prowadzić, donatują, też mogą robić dziwne chyba rzeczy, nie wiem. Nie wiem, czy to jest konkretnie gra, jakaś tam część druga Harvey Harvingtona. Teraz nie było jumpscare'a na koniec yy, i tą grę też sobie przejdę, bo naprawdę bardzo ciekawa to była gra. Niby clicker, ale który zamienił się w dosyć creepy rzeczy. I jak myślę, przekaz gry dosyć jasny. To by było na tyle, trzymajcie się i na razie.